Złoto to uniwersalny symbol obfitości i bogactwa we wszystkich zakątkach świata. W starożytnym Egipcie faraonów chowano w złotych trumnach, aby zagwarantować im życie wieczne. W Indiach pokrywano nimi świątynie, a w Chinach smoki, będące ważnym elementem wielu tutejszych świąt i festiwali. Reprezentuje ono nieskończoną miłość i światłość. Nie ma nic bardziej przyciągającego wzrok na miniaturce filmu, może z wyjątkiem koni. A to wideo ma w sobie obydwie te rzeczy. Cześć, nazywam się PaintOhorse i zapraszam Cię na film z serii o malowaniu oraz rzeźbieniu customów. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, pomaluj proszę mój świat na czerwono i niebiesko. To może następny odcinek będzie wcześniej niż za dwa lata. Jup, to moje pierwsze podejście do malowania po dwuletniej przerwie. Z góry przepraszam Was za spadek jakości, bo czasami byłam tak bardzo spragniona pędzla i tak bardzo mnie to wciągało, że kontrolowanie kamery schodziło na dalszy plan. Mam nadzieję, że w następnym odcinku mój telefon bardziej się postara. Zajawkę kolejnego customa możecie też podejrzeć na Instagramie PaintOhorse. Dziękuję za wszystkie komentarze. Ten model to wycofany ogier Knabstrup firmy Schleich z lat dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące czternaście. Mały kawałek kolekcji z dzieciństwa, który zabrałam ze sobą podczas przeprowadzki. Bardzo podoba mi się jego poza i ogólnie pysio współgrał mi z osobą, dla której jest przeznaczony. Zależało mi też na gładkiej powierzchni, bez jakichkolwiek ubytków, bo musiałam wyrzucić ostatnią wyschniętą epoksy, a on był w najlepszym stanie ze wszystkich. Tak czy siak, prepping mu się należy. W przypadku Knabstrupa polega to na bardzo delikatnym starciu szwów powstałych podczas produkcji na modelu oraz usunięciu napisów firmowych z brzucha. Starsze figurki Schleich są naprawdę przyjemne w pracy i nie mają dużo defektów, więc zajęło mi to ledwie chwilkę. Jednak tuż przed nałożeniem podkładu wpadłam na jeszcze jeden genialny pomysł i wydłubałam mu, nazwijmy go roboczo Goldie, dobra? Wydłubałam Goldiemu oczy. Chyba nie był z tego powodu zbyt szczęśliwy, ale obiecuję, że go tak nie zostawię. Custom dostał jeszcze warstwę werniksu, aby następne lepiej się przyczepiały. Na tym etapie wyszły jeszcze drobne niedoskonałości i dziwne zacieki, które usunęłam skalpelem i wypolerowałam drobnym papierem ściernym. Nie zakrywałam już niczym powstałych ubytków, później i tak nie będą miały znaczenia. Złoto naprawi wszystko. Użyłam złotych płatków, które kupiłam dawno temu za trzy ziko przez internet. To mój pierwszy raz z tą techniką, a przecież kupiłam je już tak dawno temu. Więc najpierw, jak widać, oswajam się z nią na obiekcie doświadczalnym numer dwadzieścia siedem. Na szczęście efekt naprawdę przerósł moje oczekiwania. Spójrzcie tylko, jak się błyszczy. I praktycznie w ogóle nie zakrywa detali. A wręcz przeciwnie, uwypukla wszystkie pozytywne niuanse, jednocześnie odwracając uwagę od niedociągnięć. Żałuję tylko, że wcześniej nie wpadłam na coś takiego.
Ale żeby nie było tak łatwo, okazało się, że oklejenie kawałeczka sierści versus oklejenie dokładnie całej figurki to dwie różne rzeczy. Na początku podeszłam do sprawy ze zbyt dużym entuzjazmem i próbowałam pokryć jedną trzecią Goldiego na raz, co poskutkowało bardzo poszarpanym, niedokładnym kryciem i masą zmarnowanego złota fruwającego mi przed oczami. Bo jak nagle, to po diable. Jeśli ogląda to mój landlord, proszę mnie jeszcze nie zabijać. Obiecuję, że po każdej takiej sesji wszystko dokładnie sprzątałam. Założę się, że jeszcze przez pół roku będę to wydłubywać z włosów. Ech. No, od tej pory robiłam to powoli i ostrożnie, punktowo, ale w wielu odległych od siebie miejscach, żeby jednak nie zajęło mi to całej wieczności. Dzięki temu ryzyko przyklejenia się rękawiczek albo porwania płatka było mniejsze. Za to cały czas musiałam pamiętać, co ja teraz posmarowałam. A z moją pamięcią jest różnie. No jakoś to szło do przodu w każdym razie. Używałam specjalnego kleju do szlagmetalu, który jest bardzo mocny, w ciągu kilku minut gotowy do użycia i pozwala na precyzyjną aplikację pędzelkiem. Ten etap zajął mi kilka dni naprzemiennego smarowania i klejenia. Jak zawsze sprawdziła się zasada cienkie warstwy. Inaczej na figurce powstawał glut, który trzeba było ścierać i nakładać złoto od nowa. Nadmiar tegoż ścieram palcami. Model otrzymał też na koniec mocną kąpiel. Szczerze, aparat nie oddaje uroku tego customa. Wierzcie mi, że w rzeczywistości błyszczał się bardziej niż psu jajca. Chyba już przynudzam, ale niestety szybko okazało się, jak bardzo nietrwałe są te płatki i niszczy je zwyczajnie zbyt dużo dotykania, a zwłaszcza dotykania klejącymi się rękawiczkami, więc powtarzam ten proces jeszcze wiele razy w ciągu całego malowania. Czas na detale! Przetarłam chropowate krawędzie kopyt, po czym wyciągnęłam brokat, który zamówiłam w międzyczasie. Rozkładam sporo papieru, żeby nie pobrudzić za bardzo biurka. Najpierw przysypałam chrapy oraz wnętrze oczu żywą czerwienią, a potem próbowałam tego samego z kopytami. I to był błąd. To wyglądało strasznie. Po prostu strasznie. Zdjęłam prędko papierem ściernym tę skorupę, a dzięki Bogu klej był jeszcze świeży, więc ładnie schodziła. Model pod kran i do schnięcia. A ja poszłam czytać książkę, żeby się zrelaksować po failu. I wtedy mnie olśniło. Ja mieszkam nad morzem. Ba! Jeszcze wcześniej poszłam na plażę nazbierać muszelek do tego projektu. Chciałam zrobić z nich Goldiemu wianek, ale za żadne skarby świata nie mogłam wiercić w nich dziury. Dłubałam pół godziny różnymi narzędziami i nadal nic z tego. Dzieci, nie próbujcie tego w domu. Może wy macie jakiś pomysł, jakim sposobem zrobić dziurkę w muszelce bez wiertła? To mu zrobię. Z góry dzięki za komentarz. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem.
Jest! Magic plus sypkie złoto wspaniale się połączyły. Ostrożnie nakładam klej, żeby nie zahaczyć o pęcinę, a potem to już przyklepuję jak leci. Lepka perła to nie jedyny upgrade, jaki musiałam zdobyć. W lokalnej pasmanterii zaopatrzyłam się w wiele drobnych gadżetów, o których więcej za chwilę. Pełną listę materiałów znajdziecie pod filmem. Potrzebne są mi między innymi kawałki ognistego złota. Przyszły dokładnie takie jak na zdjęciu, co mnie mile zaskoczyło, a błyszczały się jeszcze bardziej. Tylko uważajcie, bo lubią uciekać i elektryzować wszystko dookoła. Wybrałam pięć par jak najbardziej podobnych bursztynów w różnych kolorach i zaczynam je przymierzać do customa. Szybko, jasnym jak grom z jasnego nieba stało się, że trzeba koniowi jeszcze powiększyć oczodoły. Sorry. I znów z pomocą Magica umieściłam kamyczki na właściwym miejscu, mocno je dociskając. A muszelki też jednak się przydały. Oszlifowałam potem nieco kopytka, po czym zmasakrowałam morskie skorupki w miseczce, dodałam przeźroczysty werniks w płynie i skrupulatnie wymieszałam. Do tej mikstury wrzuciłam jeszcze brokat dla smaczku i maluję nią podkowy. Za pierwszym razem praktycznie nic nie było widać, lecz na bodajże trzeciej czy czwartej warstwie pasta się utrwaliła i wyrównała. Nie powiem, jestem z tego pomysłu dumna. Pamiętacie jeszcze, jak wspominałam, że złote płatki są bardzo cienkie i delikatne? No właśnie. W tym momencie zmęczyło mnie ciągłe poprawianie, wychwytywanie zmatowień i doklejanie kawałeczków tu i tam. Byłam bardzo sceptycznie nastawiona do użycia taniego lakieru z płatków na całej powierzchni, dlatego tak to okładałam. A tu proszę, zupełnie niepotrzebnie. Może dało ciupinkę matowy efekt, ale w jakiś sposób to przeniosło customa na zupełnie nowy level. Najprędzej jak się dało wysmarowałam werniksem całą figurkę. Wciąż nie jest to super zabezpieczenie, ale nawet gdyby w przyszłości Coldi się porysował, podkład pod spodem jest srebrny i mam nadzieję, że będzie wciąż dawał w miarę fajny efekt. Poza tym jest przyjemniejszy w dotyku. Figurka sama w sobie wygląda teraz dość sucho, więc postanowiłam dorobić kilka dekoracji. Na przykład wiązane pończochy. Tylko bez pończoch. Najpierw przecięłam złotą tasiemkę, którą wygrzebałam z walizki, na pół, ale ostatecznie się rozwarstwiła i wyglądała po prostu brzydko. Poza tym chyba i tak byłaby za gruba. Mam jeszcze przecież pajęcze złoto. Owinięcie go ciasno wokół cienkiej nóżki było wyzwaniem, ale zrobić potem supeł? To dopiero był dramat. No jakoś to wyszło. Do przykrycia brzydkich zakończeń użyłam paru kryształków i kleju. Konikowi otworzyło się też trzecie oko. Wzorek na zadzie ma przypominać nowoczesne kwiatowe wzorki. Często dekoracje mi się przesuwały i rozmazywały klej tam, gdzie nie trzeba, ale to nic, z czym mokra chusteczka nie da sobie rady. Osobiście jestem usatysfakcjonowana. Ach, no i nie wolno mi zapomnieć o podpisie.
Do kompletu Goldie będzie miał również królewski czaprak. To moje pierwsze podejście do ekwipunku i w ogóle dużo pierwszych razów to było. To była przygoda, mówię wam. Starałam się jakoś uporządkować ten filmik, jednak w rzeczywistości panował totalny twórczy chaos i robiłam wszystko naraz. Dlatego zobaczcie jeszcze raz customa w różnych stadiach rozwoju. Zamówiłam specjalnie tkaninę satynową, która ma pewien połysk. Przyszła trochę ciemniejsza niż się spodziewałam, ale to nic. Przymierzyłam sobie ją na modelu i wycięłam wstępny szablon. Dopiero potem tnę właściwy prostokąt na czaprak, bo materiał trochę się pruje. Zostawiłam sobie spory margines, dzięki czemu po dokładniejszych przymiarkach miałam szansę dobrze wyrównać brzegi. Na obramowanie daję złotą tasiemkę. Zaznaczam sobie środek, odkąd zacznę ją przyklejać i po kawałeczku, z jednej i z drugiej strony, nakładam Magica, ściskam spinaczami i czekam sobie kilka godzin, aż klej wyschnie. Poza tym z miękkim, wiotkim złotem ciężko się pracowało, dlatego wybaczcie, nie mam wiele nagrań z tego procesu. Robiłam to dosłownie w trakcie robienia kolacji albo na przerwie w pracy, nie opłacało mi się nawet włączać aparatu. A więc po wielu dniach mordęgi są brzegi. Doklejam też krwawe fale po obu stronach, to już znacznie usztywniło całość i nadało czaprakowi formy. Następnie przytwierdziłam w zagłębieniach najładniejsze, większe bursztyny z kolekcji. Na milion procent nie zgadniecie czym. Jednak przy futerku się przełamałam i dałam szansę złotej nitce i igiełce. Paskuda była mega delikatna i ciągle się rwała. E, nitka, nie igła. A na początku wbiłam się w ogóle ze złej strony. To chyba nie był mój dzień. Na koniec i tak doklejałam kawałki futerka, żeby zakryć prześwity. Przy wycinaniu musiałam je stanowczo skrócić i, rozumiecie, zrobiło się poszarpane. A tutaj ja naprawdę nie wiem, co sobie myślałam. Magic rządzi! Zamarzyły mi się też kryształowe frędzelki, więc odcinam rzędy z taśmy diamentowej o odpowiedniej długości i staram się ułożyć w mniej więcej równych odstępach. I tada! Czaprak gotowy! Pozostaje go tylko dopasować do konia. Metoda z taśmą średnio się sprawdziła. Za to całkiem przypadkiem znalazłam w czeluściach szuflady rzep. I to czerwony! Trochę pokombinowałam, przykleiłam tu i tam, posmarowałam dolną część werniksem, żeby nie kleił się przypadkiem do customa. I tak powstał w pełni funkcjonalny popręg, który zamyka prawie półtorej miesiąca pracy nad tym projektem. Jak myślicie, udało się?
Barwę złotą powszechnie łączy się ze słońcem, dlatego poznajcie Sol. Sola? Bo to chłopak? Nieważne. Imię nadała mu jego nowa właścicielka, a moja stara znajoma ze stajni. Niechaj niesie jej szczęście i obfitość w każdym aspekcie życia. I cieszy oczy. Ja tymczasem już nie mogę się doczekać kolejnego malowania. Pomimo że przysięgałam już sobie, że więcej nie tknę pędzla, ten lekki, a zarazem innowacyjny custom dał mi kopa motywacji. Nic nie obiecuję, ale like i subskrypcja nic nie kosztują. Zapraszam na Instagrama i do zobaczenia!